Siema, tu znowu my.
Siema, tu znowu my. Dzisiaj koło decyduje o całym naszym dniu.
Więc zaczynamy!
Zaczynamy!
Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji dzwoneczkiem. A to kanał DZiKOtv.
Dzisiaj losujemy kwoty na cały dzień yy, wspólnie.
Tak, czyli obiad ja i śniadanie.
Kolacja jutro.
Tak.
Mamy
Jakieś...
Więc godzinę, więc trzeba
trzynastą. Losujemy na obiad.
Ale to każda z was ma po jednym losowaniu i y, to jest też musi wam za to starczyć jakieś napoje i przekąski.
Tak. Tak. No.
No.
Więc y, trzymam kciuki, żebyście uzbierali jak najwięcej.
Dobra.
Dobra, Anastazja, to pierwsze losujesz, tak? No to dawaj.
Hejta. Pięć.
dwadzieścia. Ej, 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 ej!
sześćdziesiąt pięć! sześćdziesiąt pięć! sześćdziesiąt pięć na pewno.
Sześćdziesiąt pięć na pewno.
Aha, dobra, to Anastazja rozbija bank, najwyższą kwotę właśnie wylosowała.
Jest, dobra.
Teraz ty! Losuj.
Dobra, damy radę, już tyle nam wystarczy.
To y, po każdym losowaniu oczywiście kwoty zostaną zmazane, już tak wcześniej ustaliliśmy, więc tej kwoty już nie ma.
Tyle nam wystarczy, to teraz druga największa.
O nie!
czterdzieści.
No.
dwadzieścia, dobra, jest git.
No to macie już osiemdziesiąt pięć złotych i Lila.
dwadzieścia i git jest dobre. trzydzieści damy. dwadzieścia złotych jest dobre. dwadzieścia. Nie,
A, dwa...
Zmazać trzeba.
zmazaliśmy.
Zmazać, zmazać.
No to kręć jeszcze raz.
trzydzieści, żeby było czterdzieści.
Na razie macie osiemdziesiąt pięć?
czterdzieści dziewięć!
Nie. No, przekracza lim.
No bardziej na dziewięć. Tak milimetry.
Ale
Ale to i tak mamy dużo.
Ale to z
dużo.
Eee...
osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery złote.
No.
Ej, to jest dużo.
Ej, prawie stuwa.
Dwa. Ej, no.
Ej, gites. Ale trzeba yy, obiad, kolację, śniadanie.
Kolację, śniadanie. No to myślę, że nam starczy.
Przekąski i picie. No nie wiem. Tak.
No dobra, to na kolację, kolację weźmiemy sobie pączka.
Mm.
<laughs> Tak. Na obiad yy, zupkę chińską.
E, wszystko, a, a na śniadanie, e, e, a na śniadanie parówkę.
Zupkę chińską. <laughs> Tak. Tak, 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 tak. E, teraz jedziemy z tatą do sklepu. E, robimy zakupy, tata nam się nie wcina. I
Wracamy ze sklepu i na kole piszemy siedem rzeczy, które możemy robić i jedna niespodzianka.
na każdą z tych rzeczy y, musimy poświęcić przynajmniej godzinę.
To teraz udajemy się do sklepu.
Y, udajemy się do sklepu.
Może taki ten. Pierogi jakieś?
Nie,
Ej, pierogi. Ej, no pierogi są. Ej, to
Ruskie.
no.
A to jedną paczkę czy dwie?
Jedno.
No, tą dużą jak jedną, bo się nie najedzie.
Tamtą mega paka. O, mamy.
Ja.
Y, trzynaście pięćdziesiąt dziewięć. dwanaście.
A no.
To dla ciebie.
No.
Ty swoich pieniążków.
Masz? Dobra.
Ty swoich pieniążków.
A mamy ile? dziewięćdziesiąt cztery.
A ty swoich pieniążków, tak?
Dobra.
No to weź sobie zrób y, dziewięćdziesiąt cztery i odejmuj od razu.
No to cofnij. dziewięćdziesiąt cztery.
Minus
Odjąć minus dwanaście pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć.
A gdzie to co do słoni? No tak, to co do słoni.
To jest. Dobra, chodź.
Nie ma, ty to tylko
No ta Looney Tunes to jest tak rzadko, że masakra.
No.
Co są, to ludzie wykupują.
Czy to jest taki pizza? Jest.
No tak. Albo kiwi dla dzieci. Dla dzieci, tak?
Nie.
Sokoliki. No to sokoliki.
Sokoliki?
Nie, nie lubię.
Ale nie kiwi, to normalne.
Premio.
Sokoliki są dobre.
O sea, diez lotes y lleva, y lleva dos.
Sokoliki ile? Zwykłe. Trzy złote.
Lleva uno, te salen en dos.
A ja ja dla ciebie.
A nie, cztery dziewiętnaście.
Ja ty o McDonald's.
Sokoliki?
Tak, ja ci
Sokoliki?
Pero mejor, mejor no, porque me compro no, que no
Dobra, mamy. Sokoliki.
y lleva más.
Ile?
Pięć.
Pollo, tuba.
Pięć, dobra. No.
Pamiętajcie o chlebku, takich rzeczach, nie?
No, idziemy jeszcze sobie ten chleb.
siedemdziesiąt siedem dwadzieścia dwa.
Sushi!
Dobra.
Sushi.
Chodź. Nie.
No sushi lubię, ale w Biedronki jest nie.
Dobra, chodź, idziemy na pączki.
Boże, na pol.
One są dobre, prawda?
No Anastazja ostatnio tylko górę zjadła.
To weźmiemy dla nas, a Anastazja weźmie coś innego.
No to weźcie sobie i ona niech sobie wybierze.
Słodycze.
Nie, ty weź jakiegoś...
To tu masz taki.
Jakąś...
Tak, ty weźmiesz ten i jeszcze coś innego kupimy.
Albo tu masz taki mango.
Tak, tak.
Nie idzie.
Mango albo czekoladowy. Mango? Ty ten truskawkowy. Bo truskawkowy lubię.
Czekoladowy?
Ty, ale lepszy. Teraz...
No maślany, jest taki bardziej miękki.
Mamy tyle.
Dobra, idziemy teraz po szynki i po te.
Ser.
I po te.
Ale to mało wydać.
Jaki lilak to jest ser?
Ja też chcę.
Bo jaki ser?
To weź
No żółty jak do tostów, tak? Czy jak?
Nie, bo nie robimy na chrupiąco.
A, no dobra.
ten, ten, za.
trzy siedemdziesiąt dziewięć. No to daj mu już trzy siedemdziesiąt dziewięć.
Dobra?
O.
Prawo.
Ile macie kasy?
Um, pięćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt chyba.
Do, dużo.
Normalnie trzy czterdzieści dziewięć.
A to jest cena za jedną sztukę. Bo ja kiedyś kupowałam Twixy, że była promocja i to była tylko jedna sztuka za tyle.
Wtedy. No nie, masz napisane przy zakupie trzech, tyle cena za jedną.
Bierzemy paluszki.
Czaisz?
No nie, ja kiedyś miałam Twixy i to...
Dobra, i dziewczyny wzięły kolejną porcję
Dobra.
Oshi, mają dwa niebieskie, dwa zielone i tymbarka, to już na boju starczy.
To teraz jakieś...
A te, y, ty widziałem, miałaś lejkoniki, to odłożyłaś, tak?
No.
O, paluszki.
A prażynki?
To idźcie tam do końca, jeszcze macie chipsy, żeby zaraz nie wracać i nie wymieniać.
Jeszcze będziemy sobie zajadać.
A jakieś jeszcze?
No.
To...
Już dosięgniesz?
Ale gdzie idziemy? dwadzieścia sześć.
Lody.
Lody na koniec. Czy to już na lody po prostu?
A słodycze? Bo ty powiedziałeś, że słodycze.
Jeszcze jakieś żelki?
Tak.
Jogurt, jogurt.
No jogurty.
Jogurty.
Te?
I... Go.
Te?
No dawaj.
I nanaski starczy, ale nie odliczam, bo nie wiem ile kosztuje, ale
Co wzięliście na koniec?
To zaraz zobaczymy na cenniku.
starczy pewnie. No.
Dziewczyny poszły ubierać buty, a ja im robię jeszcze na deserek coś. I mają dodatkowe trzydzieści złotych, czyli sto dwadzieścia cztery. Koci. Ej, ogólnie jak nie patrzyliście, to mi się jeszcze wylosowało trzydzieści złotych dodatkowe.
Co?
To możecie dobrać sobie za trzy dychy. I pamiętajcie, że ja tu też jem, nie?
Naprawdę?
Bo ja też jestem z wami.
Naprawdę?
Serio?
No dawaj, szybciutko.
Zobaczcie widzowie, ile nam się udało kupić.
No, tyle szczęścia przy losowaniu kasy. I jeszcze ten bonus na koniec.
No.
Dobra, to teraz wypisujcie rzeczy, które będziecie miały dzisiaj do robienia.
O.
Pięć.
Dobra, to dziewczynki jedzą zakupiony przez siebie obiadek smacznego.
Nie.
I mają swoje napoje, żeby nie było.
Dobra. Jeszcze tata się naje. My jesteśmy grzeczne. Pierożki.
Gdzie to?
Teraz będziemy losować, co będziemy robić.
Ale w zasadzie to losuj.
Okej.
I tak tu się przesuwamy. Sześć, pięć, pięć. Yy, um.
Seans.
To na wieczór macie, to losujecie już na pewno macie dzisiaj wieczór filmowy.
Jej!
To kto teraz miał losować? Wiktoria.
Wiktoria.
Tylko żeby było...
Losuj. To żeby było na Plac. Na plac.
Plac zabaw.
Jeden.
Jeden.
To chwilę odpoczywacie po obiadku i...
To teraz ja.
Nie, to już po placu.
To trzeba zmazać.
Na razie tyle.
Ci one nie wiedzą, że ich tata tak
Ja nie wiem, czy Andrzej tam zaskoczył, czy nie.
Ja.
Ej, trafiłam. Aha, już trafiłam. Ale teraz... Co ty jako Ej, no co tak daleko? Ja tak daleko nie wiem. Co ty? No to jest... Trafia. Ja się dwa razy. Chciałam ci podać. Podać, chciałam. Dobra. O! Wow! Patrz, patrz! Jak robię to. Klikka. Klikka. Okej. Nie, nie. Ej, udało się.
Dobra, Lila, losujesz kolejne.
Kręcę.
Tylko nie znowu plac zabaw.
Się naska.
Ha!
Dobra, teraz tak delikatnie.
Bonus, bonus. Ja chcę bonus, a wy?
No.
Ja też.
Albo telefon.
Dwójka.
Dwa.
Dwa.
Koraliki.
Koraliki plus te.
Plus telefon. To Anastazja bierzesz telefon, a my koraliki.
A ja idzie.
Piacie, piacie.
Ja to...
To jak jesteśmy już przy koralikach, to Wiktoria non stop robi bransoletki. To możesz pokazać, jakie są.
Mhm. Przykład takim.
No.
No, jest ich od groma.
Tutaj. Tutaj. I tutaj. Pokaż Sigma.
To czekaj.
Sigma. <laughs> No szukam.
O, właśnie szukam.
Rel. Lol. No i tak dalej. No. A, jeszcze tu mam.
Mhm.
No i tam ma Wiktoria zestawy do robienia korali, tych bransoletek.
A co tu pisze? Napisuje.
Mało. <laughs> Jeszcze tu mam.
No, tobie zawsze wszystkiego mało.
Ukryte. A tu mam siewierzki. Różne, najróżniejsze. Tu mam takie, tu mam takie, tu mam takie.
Mam takie, tu mam takie, no.
Okej, to wpadniemy jeszcze na chwilę, jak dziewczyny już będą coś robić.
Jej.
Ty, telefoniarz?
Cie. Bo
Nic, pokazuję, że robicie to, co macie na challenge. Jak wam idą bransolety?
Kończę.
Kończę.
Orety, orety, one jeszcze robią bransolety. To dobrze kończycie, bo zaraz czas wam się kończy.
Mamy te same.
Besties. Tylko po prostu inaczej koralików.
Dobra, to zróbcie i pokażcie, jak akurat będziecie mogły losować w kole.
A jeszcze trochę muszę.
Tylko
Okej, kolejne losowanie i znowu Anastazja.
bonus. Niech będzie bonus.
Bon, bon, bon.
Bonus to też jest bonus.
Osiem! Bonus! Osiem!
Dobra, to zaraz pokażemy widzom, co jest bonusem. Okej, mamy bonusik. To dziewczyny, pokażcie, co to za bonus.
Jajko.
Jajko i koraliki.
Daj jajko.
No, Rainbow Course.
Może... Nie, my otwieramy z Lilą te małe, a ty te największe.
Nie.
I ty najmniejszy i największy.
Nie.
No
To czekajcie, ja wam przy pomogę.
Kupuję. Ty, ty.
<gasps> Dobra, coś mam.
Dobra, to...
O, to tu na T I T.
Nie wiadomo.
Na T I T dać.
To naklejki.
Może nie zamkami.
Dala.
Pomoc?
Mhm.
Ja już mam.
Ja też już mam.
Mi ci nie da.
Dobra, otwieramy?
Nie.
No otwierajcie.
Co masz?
Papierek.
A, ty masz dodatki pewnie. E, slajma.
Co ty masz?
Koraliki.
Nie. Coś tam jest.
Slajma jakiegoś z czymś.
A, no dobra, to slajma nie wyciągamy. To...
Fioletowe koraliki.
Coś tam jest. To moje. Coś tam jest.
Ale ładne, fajne.
No, zabaweczka.
A to
O.
To ja pomogę, poczekaj.
nie da się.
No wszystkie można pomóc.
Pokaż, czy są naklejeczki.
No.
No, naklejeczki.
Lubiłam.
Dobra, to teraz ta duża.
A tu są takie koraliki.
Dawaj dużą.
No ja pokazywałem krzyżyki.
A, po...
Pokaż tą nową kolekcję. Ładny? Ten, co chciałaś?
Gdzie są nożyczki?
Czy powtórka? A jaki to jest?
Co? Ładny czy nie?
To jest ten średni?
Mhm. Luziowy.
To jest stwór.
No, no to jest jakaś nowa kolekcja. I tam też są jeszcze jakieś.
No widać.
Ja jedź tam.
A to nie jest stary?
Nie.
Nie wiem, to jest stare.
Pokaż czego.
Super. Nie, to się gniecie.
No wci- na... zgnieć. Tak całość.
Nie, patrz. Daj, patrz. Tak z jajka wyskakuje. Fajny. A odrzyj naklejkę.
Zobaczycie, dajcie nie patrzeć.
Ale delikatnie. Pokaż.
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 No pokaż.
Daj zobaczyć.
Apetitem, dobra?
O ja cię, jakie to...
Pokaż. Pokaż.
Siema, jestem stworek.
Pokaż. Pokaż.
No pokaż dziewczynom.
Pokaż mi.
Pokaż.
No, taki jajko. A ty masz tu jajko takie wyskakujące.
Tak.
Teraz koralikami się musimy podzielić.
Pokaż te.
No nie, no koraliki tam dołóż do tych. Pokaż, jaka jest ta kolekcja nowa.
A, czyli wszystkie
Ten mamy.
Albo jakie są.
będą u mnie, ale my, wszyscy ty możesz. Ale te są piękne.
To jest kolekcja obecna.
Udostępniam jej. <laughs> Fajne, udostępniam. Ej.
Ten będzie chyba najlepszy.
Jaki?
Odi.
Pokaż.
Jaki Odi? Pokaż.
Jaki?
A ten.
Pokaż.
Jaki? Jaki ten?
Nie ten.
O, ten Odi?
O, małpka.
Ej, ale to jest milusie.
Pokaż. No.
A ja
Okej, bonus szybko poszedł, to od razu losowanko. Wiktoria? Siódemka.
Siódemka.
Telefon!
Telefon.
To macie godzinę z telefonem.
Jej.
A Naska już miała.
No, jak my robiliśmy koreliki.
To co, Anastazja, chcesz też telefon jeszcze?
Au.
Pograć z nimi chcesz na telefonie?
To będziemy grać.
Tak, banana, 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 banana.
A gdzie jest mój telefon?
Patrzcie,
Chodź.
To wrócimy już.
tacy, to co tam jest? A co tam jest?
A znajdziesz mój telefon, to ja muszę...
Nie.
Pokaż, jak to można strzelać.
Patrzcie, co tam jest i patrzcie, co ja.
No i poleciało. Dobra, to dziewczyny jedzą, co sobie kupiły. Teraz mają paróweczkę, pudding, fantazja i danio.
Jasne. To moje.
I to.
Jakiś piątek.
Wiem to, idę dziecko.
A najpierw kolacja.
A ja mam kupaną
No jakby Iga wyszła za mąż za Krzysztofa Piątek, to by była Świątek Piątek.
Świątek piątek. Siedem wylosowałam, bo...
Dobrze, teraz dziewczyny, wasze ostatnie losowanie na dziś.
konsolę.
I odcinek będziemy kończyć jutro do trzynastej. Więc losowanko, a po tym losowanku godzinka
Trzy.
Film.
rzecz, którą wylosujecie i zaczynamy seans filmowy, tak?
No.
Tak.
Tak.
No to jedziesz, maleńka.
Konsola! Czekaj.
Numer cztery.
Konsola.
Ja lubiłam tą liczbę, nie? Ja ją kocham.
No bo jak był bonus jest.
Ja ją kocham. Ale nie chodzi o bonus, ja ją kocham.
Jeden.
Jeden!
Zabaw.
No to macie godzinę placu zabaw.
Dobra.
Jest! A nie jest na linii czasem?
Nie, jest równiutko na jedynce.
Nie jest tak.
Dobra.
Milimetr.
Na, na samym środku jest jedynki, no jak milimetr.
No.
Jak?
Strzałka jest.
Jest.
No ja tu widzę idealnie strzałka na jedynce.
A no tak. To ja źle patrzę, ja ślepa.
Papa, idziemy cię na dworzu.
Muszę chwilę odpocząć.
Gramy teraz w króla. Ja pierwsza. Ale w Przemka. A ja pierwsza.
Bartka! Bartek! Lepszy.
Ja pierwsza.
No to Bartek!
Ale to się zaczyna.
Bartek!
Ja pierwsza.
Że to trzeba ścianę i ten.
Ja pierwsza, okej?
No. No tak.
Dawaj.
Dawaj. Ja mam Bartek. No to. Dobrze. Nie, masz by, a nie Bartek. O!
No i ja nie mogłam rzucić.
Tak.
Nie liczyło tak mocno.
No muszę, bo nie umiem inaczej.
Kopnij sobie Anastazję najpierw raz lekko do przodu, bo ty dwa razy możesz.
No.
Lekko i później mocno.
No kopnij lekko. I teraz do, dokop. Albo co doleci. Lekko. Teraz ja? Yy, daj.
Mam I tak mam
Teraz ja.
Ja.
Ty idziesz na butelkę. Albo to zostało. Trzeba butelkę. On nie bije!
No dwa razy.
Weź. Oj.
No próbuj, może trafisz.
Nie tak.
To jesteś akurat lewonożna, to może dasz radę.
A jak nie trafię, to ja mam B.
No.
B.
To potem powiedzcie, kto wygrał.
Mam B.
A teraz przedstawimy najważniejsze wiadomości dzisiejszego dnia.
Dawid! Dawid też usypia.
Siema. Siema.
Macie to jest.
No to mają swój seans filmowy.
No, jeszcze nam zostały Pringlesy, yy,
To na jutro do trzynastej wszystko.
Tymbark, yy, nóżki.
Dobra, to widzimy się na śniadaniu.
Patrzcie. Patrzcie. Teraz patrz.
No i witamy rano. Dziewczyny jedzą tosty bez keczupu.
Ela, hejka, hej mama.
To co ja mam te?
Jedźcie, jedźcie.
Stamina. Nie było o tym.
Teraz mamy ostatnie losowanie i przed y, trzeba zakręcić y, tym, żeby wybrać kierunek, w jakim mam wylosować.
Zakręć.
No to zakręć.
No i kładź.
Konsola. Na konsolę.
Nie.
Bonus to też będzie czerwony, no.
Jeden albo cztery.
Nie, jeden, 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 jeden.
Cicho, Naska, bo jak będziesz mówić, to się wcale nie wylosuje. Trzy. Nie. Ty kręciłaś. Nie będzie jedynki. No to będzie.
Ja.
Jeden!
Jeden.
I to macie plac zabaw.
No to chodźcie, dziewczyny.
Nie. Tak. Nie, to się nie liczy.
Jak wam się podobał odcinek, gdzie los decyduje, co mam robić i jeść o wszystko, to napiszcie w komentarzach. I jak coś chcecie, no jak mam coś poprawić, jakieś pomysły na odcinki, więc
W tym odcinku to już na tyle, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, a róbcie co chcecie. Buziaczki, serduszka, pa!